Wielka Żegluga. Kiedy frunąc lotem mewy spojrzy się na miejsce, gdzie zatoka Lenarnark spotyka się z Oceanem Przejrzystym, oczom naszym ukaże się rozwlekły archipelag Dordany, rozciągający się od Toemaru po Oza'Ron. Oza'Ron, wielka wyspa leżąca na jego zachodnim krańcu, opiera się o samą krawędź świata. Jednak według jej mieszkańców nie zawsze tak było. Przed wiekami ziemie zamieszkane przez Ozów były częścią kontynentu graniczącą od północy z Półwyspem Toemarskim. Dumny, choć nie tak liczny jak jego sąsiedzi lud, od dawna posiadał silne poczucie narodowości i dzielnie opierał się wszelkim próbom podboju. Nie było roku, który kamienne wioski przetrwałyby bez trawiącego ognia i szarż rozwrzeszczanej kawalerii. Rolnicy z bólem patrzyli na broczące ciemnym dymem pola, architekci na rozwleczone po ziemi gruzy świeżo wzniesionych budowli, a generałowie na wrzosowiska ciemne od krwi. Po wielu krwawych latach cały naród Ozów zgromadził się na wielkim wiecu. Trzy długie tygodnie trwały obrady. W końcu wyłonili rozwiązanie. Od świtu kolejnego dnia Ozi z zaciśniętymi zębami, z determinacją konającego niedźwiedzia, zabrali się do dzieła. Potężne masy ludzi ruszyły na północ. Całe wioski przenosiły się w ciągu jednego popołudnia. Wzdłuż całej północnej granicy jak grzyby rosły rozległe obozy z szałasów i namiotów. Lasy i równiny rozbrzmiały tysiącem głosów. Później w ruch ruszyły szpadle, kilofy i oskardy. Zaintrygowane ludy z północy podchodziły popatrzeć z daleka na dziwne prace, a później odchodziły ze śmiechem, drwiąc z marnych umocnień. W minutę znajdziemy się po drugiej stronie, odgrażali się barbarzyńcy, wracając na swoje. A Ozi bez słowa kopali dalej. Dzień i noc, śpiąc i jedząc zaledwie tyle, żeby móc unieść łopatę. Rów rósł z dnia na dzień. Dziesięć kroków, dwadzieścia, czterdzieści. Przerósł wielkością wszelkie fosy, a Ozi nadal kopali. Dół szeroki zaledwie na kilka kroków. Cały wysiłek wędrował w głąb. Zwiadowcy ludów północy powrócili i stanęli z niepokojem. Bo jasne się stało, że nie jest to fosa. Wprawny jeździec przebyłby ją bowiem jednym susem. Najeźdźcy nie wiedzieli, na co patrzą, a to niepokoiło ich najbardziej. Wróciwszy pośpiesznie do swoich, przekazali, co widzieli. Na północy zawrzało. Wodzowie klanów zebrali się na pospiesznej naradzie. Problem tajemniczego rowu szybko jednak osunął się w cień, kiedy północ zdała sobie sprawę, że Oza'Ron leży całkowicie niestrzeżony. Barbarzyńcy natychmiast uzgodnili działania. Tymczasem na południu Ozi pracowali nieprzerwanie. Rów sięgał już tak głęboko, że na samo wydostanie się z niego trzeba było dwóch kwadransów. Gościńce północy zatętniły kopytami i tupotem ciężkich butów. Chmary ptactwa wzbijały się w powietrze, a wilki i jelenie uciekały zaniepokojone w najdziksze ostępy. Cała północ maszerowała do boju.
Tydzień później, przy niknącym blasku wieczornego słońca, ozarońskie straże dostrzegły pierwsze oddziały najeźdźców. Choć zdawało się to niemożliwe, noc, która później nastała, wzmogła jeszcze wysiłki dumnego narodu. Świt wyłonił z ciemności las włóczni i lanc. Wzdłuż całej długości powstałej przepaści, falującym szeregiem ustawiły się setki tysięcy żołnierzy. Pijana wizją zwycięstwa armia północy. Ozi o oczach zapadłych od długiego wysiłku patrzyli z przerażeniem na przytłaczającą potęgę. Zbrojne zastępy rozstąpiły się, robiąc miejsce dla najsilniejszych wojowników, niosących wielkie drewniane mosty. I wtedy, kiedy barbarzyńcy już mieli przerzucać kładki na drugą stronę, ziemia zadrżała. Rozległ się łoskot, jakiego świat nie słyszał od czasów swoich narodzin. Ziemia pod stopami ludzi opadła o kilka kroków. Zarówno Ozi, jak i Armia Północy upadli niczym podcięci liną. Przy wtórze nieziemskiego zgrzytu ściany rozpadliny osypały się kaskadą skał. A potem powoli zaczęły się od siebie oddalać. Najeźdźcy cofali się z przerażeniem, żeby nie wpaść do grzmiącej otchłani. Ich armia poszła w rozsypkę, a niejeden przepadł, gdy skały pod jego stopami runęły w dół. Ozi zakrzyknęli radośnie. Przeciwległy brzeg oddalał się od nich z każdą chwilą. Wkrótce w otchłani zabulgotało i głębię wypełniła kotłująca się topiel wodna. Toemar nikł powoli w oddali. Cały półwysep Ozaroński oderwał się od kontynentu i wypłynął w morze, dryfując ku zachodzącemu słońcu. Żegluga trwała pięć dni i choć Ozowie cieszyli się ze zwycięstwa, nie był to dla nich koniec zmagań. Wielki masyw co pewien czas, grzmiąc groźnie, pękał, zostawiając za sobą wielkie odłamy ziemi i skał. Ludzie stale musieli uważać, żeby nie zostać na nich, bądź nie upaść w szumiącą toń, która groziła im pewną zgubą. Po czterech dniach zwiadowcy na szczytach gór Zarranka, które stały się bocianim gniazdem dziwnego okrętu, dostrzegli koniec oceanu. Krawędź świata. Jasnym się stało, że jeśli niczego nie zrobią, ich ukochana ziemia minie ją i runie w głębie. I znów cały naród rzucił się do działania. Tym razem wysiłki były jeszcze rozpaczliwsze. Gnani nieuchronną zgubą, Ozowie na wszelkie sposoby próbowali powstrzymać straszliwy los. Zebrano wszystkie kotwice i przytwierdziwszy je na potężnych łańcuchach do skał wybrzeża, rzucono w wodę. Gdy to nie poskutkowało, poczęto pośpiesznie kuć nowe. Ludzie obwiązywali skały grubymi sznurami i spychali je do oceanu. Wszystko, co mogło spowolnić żeglugę, trafiało na linę i za brzeg. Oza'Ron zwolnił, ale nie stanął, a krawędź była coraz bliżej. W rozpaczliwym już ostatnim wysiłku Ozowie spletli wszystkie pozostałe liny, złączyli każdy ostatek łańcucha, tworząc jeden potężny sznur. Zamocowali go wokół jednego ze wzgórz na wybrzeżu, a gdy ląd zatrząsł się ponownie, drugi koniec przytwierdzili do masywu, który osunął się w fale.
Zachodni brzeg półwyspu przekroczył krawędź, pękając, krusząc się i sypiąc w dół lawiną skał. Cały naród Ozów patrzył z trwogą na napinający się sznur. Wyspa Kotwica zaryła się głęboko na dnie morza, ciągnąc linę razem z całym lądem. Sznur wyprężył się, trzeszcząc głośniej niż rozległy las łamiących się drzew, ale nie puścił. Oza'Ron zatrzymał się. Z zachodnim krańcem wiszącym na krawędzi nad głębią i ze wschodnim przytwierdzonym do samotnej wyspy. I tak stoi do dziś. Ozi, nim powrócili do odbudowy domów i sadzenia na nowo spalonych upraw, upewnili się, że ich ojczyzna jest bezpieczna. Umocowali ją zatopionymi w morzu potężnymi kotwicami, do których ruszenia potrzebne były całe floty. Wzmocnili też mocowanie łączące ich z wyspą, którą nazwali Cynt-Yrok. Wyspa Kotwica. Ale ku pamięci zostawili prowizoryczny sznur, który uratował im życie. Kawałki lądu, które odpadły podczas wielkiej żeglugi, utworzyły rozciągnięty archipelag Dordany, odłamki domu. A ludzie, którzy zostali na nich podczas odłamań, dali początki ludom wyspiarzy, mieszkającym tam do dziś. Oza'Ron dzięki swojemu położeniu cieszy się dziś niemal niezmąconym spokojem, a jego naród umocnił się, stając jednym z najistotniejszych potęg kontynentu. Choć nigdy ozarońskie armie nie wyruszyły na podbój poza swoje granice, zostawiając kłótnie stałego lądu jego mieszkańcom. Ozi co rok świętują wspomnienie wielkiej żeglugi, która pozwoliła im na rozkwit. Jest to jedno z ich najważniejszych świąt. Zabawa zaczyna się o zmierzchu, rozciągając na całą noc i trwa przez pięć kolejnych dni. A na wspomnienie minionych wydarzeń, piątego dnia każdy Ozarończyk przygotowuje kamień, przywiązuje go do skał na lądzie i zarzuca w morskie fale.